Pułku Przeciwlotniczego. Ten sztandar został wyprowadzony z płyty Rynku Wielkiego i zobaczymy go na rondzie obok Kościoła Świętej Katarzyny. Jeśli jeszcze inne jednostki, placówki, organizacje chciałyby dołączyć ze sztandarami do naszego marszu, zapraszamy do ustawienia się przed flagami. To sztandary wyprowadzą i poprowadzą Zamojski Marsz Niepodległości. Następnie widzimy już ustawionych Ojców Niepodległości w kolejności alfabetycznej Roman Dmowski, Ignacy Jan Paderewski i Józef Piłsudski. Polska młodzież z Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer pięć prowadzi nam barwy polskie i zapraszamy przedstawicieli władz miasta, samorządów, przedstawicieli służb mundurowych, delegacje parlamentarzystów, administracji rządowej, samorządowej, radnych Rady Miasta Zamość, przedstawicieli organizacji, jednostek oświatowych, instytucji, mieszkańców miasta Zamościa, okolicznych miejscowości i tych wszystkich, którzy w Narodowym, w, w Dniu Narodowego Święta Niepodległości są z nami tutaj w Zamościu. To dla Państwa organizowany jest ten marsz. Nie wszyscy mogą pojechać na największy marsz do Warszawy. My w Zamościu robimy nasz zamojski od wielu lat. Będziemy śpiewać pieśni patriotyczne, które na przestrzeni dziejów podtrzymywały Polaków na duchu, dodawały nadziei i odwagi. Za moment młodzież przekaże Państwu teksty tych pieśni patriotycznych, byśmy mogli włączyć się wszyscy razem do wspólnego śpiewania. Nad bezpieczeństwem marszu będą czuwać służby, Policja Zamojska i Straż Miejska. Podczas Zamojskiego Marszu Niepodległości będziemy mówić o sto siódmej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości, ale również bardzo mocno podkreślać tysiąclecie Korony Polskiej. Taki rok zdarza się raz na tysiąc lat i w tak ważnym dla historii Polski mieście, Zamościu, Hetmańskim Grodzie, musimy mówić o tej ważnej rocznicy. Rok tysiąclecia Korony Polskiej to wyjątkowa okazja, by połączyć dumę narodową z refleksją nad naszym dziedzictwem. Na Zamojskim Marszu Niepodległości będziemy mówić o tym, co oddaje zarówno ducha historii, jak i odpowiedzialność za przyszłość.
Bo polska niepodległość ma tysiąc lat, a my dzisiaj świętujemy jej odzyskanie w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym. Diecezjalnym nagłośnieniem pielgrzymkowym opiekuje się ksiądz Marcin Dańków z parafii na Karolówce. Będzie z nami również samochód niepodległościowy. Zapraszam Państwa do śpiewania pieśni legionowych. Nasz marsz rozpocznie tradycyjnie już oczywiście pieśń, utwór, który najczęściej dzisiaj jest grany i śpiewany. Utwór My Pierwsza Brygada. Ta pieśń była bardzo popularna w okresie międzywojennym od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Piosenka była zakazana pod obiema okupacjami, niemiecką i sowiecką. Renesans przeżywać zaczęła od końca lat siedemdziesiątych. Od dwa tysiące ósmego roku, jak słyszeliśmy na manifestacji patriotycznej, jest to oficjalna pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego. Prosimy księdza o włączenie utworu My Pierwsza Brygada. Wyruszamy. Bardzo prosimy. Tysiąc lat temu każdego Władysława Chrobrego koronowanego nie tylko Klejnotów, lecz nadziei, odwagi i wiary w Polskę. Był to moment, gdy nasz kraj wszedł do rodziny wolnych narodów Europy, dumny i niezależny, z sercem ukierowanym w przyszłość. Przez wieki tę koronę próbowano nam odebrać. Były czasy rozbioru, niewoli, okupacji i zniewolenia ducha. Ale Polska nigdy nie upadła, bo nie jest ona tylko ziemią, granicą czy władzą. Polska to my, naród, który pamięta, który walczy, który modli się i który przebacza. Dziś, gdy mija tysiąc lat korony polskiej, składamy hołd wszystkim, którzy oddali życie, byśmy mogli być wolni. Skłaniamy głowy przed tymi, którzy bronili wiary, języka i honoru, wierząc, że jeszcze Polska nie zginęła. Niech to tysiąclecie będzie nie tylko wspomnieniem, lecz zobowiązaniem, byśmy troszczyli się o prawdę, o rodzinę, O dobro wspólne, bo prawdziwa korona Polski nie błyszczy na głowie. Ona świeci w sercach tych, którzy kochają ojczyznę. Niech żyje Polska, niech żyje tysiąc lat korony polskiej, niech żyje wolny naród. Przed nami piosenka Piechota pod tytułem Ułani, Ułani autorstwa Bolesława Lubicz-Zahorskiego. Za autora pieśni Szara Piechota został uznany podpułkownik Leon Łuskino. Początkowo pieśń zaczynała się od słów: nie nosiem wyłogów i szary nasz strój. Prosimy o piosenkę i zapraszamy Państwa do włączenia się do wspólnego śpiewania pieśni legionowych na Zamojskim Marszu Niepodległości.
Johnny. <laughs> Lago, tak jest.
A Przed nami utwór Siedzieli ułani pod pieśni legionowe mają Powstawały często spontanicznie, na ulicy, na kwaterach wojska. Śpiewano je do zaśpiewanych melodii ludowych. Nierzadko miały kilku autorów, do istniejących już zwrotek ktoś inny dopisywał kolejne, jeszcze inny następne. Wyjątkowość pieśni żołnierskich, w tym legionowych, polega na ich autentyczności. Autorem słów pieśni Siedzieli ułani pod okienko był Feliks, Feliks Gwizd, pseudonim Stryk, który w tysiąc dziewięćset szesnastym roku podczas służby wojskowej w Legionach Polskich napisał liczący podobno sześć zwrotek tekst. Bardzo szybko tekst ten zaczął być przez żołnierzy Piłsudskiego uzupełniany nowymi, także tymi o nieco frywolnej treści zwrotkami. Prosimy o piosenkę.
Siedzieli ułani pod okienko, siedzieli ułani pod okienko. Stukają, wołają, cóż panienko, stukają, wołają, cóż panienko. Stukają, wołają, cóż panienko, stukają, wołają, cóż panienko. O Boże, a cóż to za wojacy? O Boże, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, tu szartacy, otwieraj, nie bój się, tu szartacy. Otwieraj, nie bój się, tu szartacy, otwieraj, nie bój się, tu szartacy.
Nie ma takiej wioski, nie ma takiej chatki, żeby nie kochały ułanów mężatki. Ułani, ułani, malowane dzieci.
Testament marszałka Józefa Piłsudskiego. Nie ma Europy sprawiedliwej bez Polski niepodległej na jej mapie. Polska jest stale oskarżana w innych państwach. Jest w tym wyraźna i niedwuznaczna chęć posiadania w środku Europy państwa, którego kosztem można byłoby załatwić wszystkie porachunki europejskie. Podziwu godne jest stałe zjawisko, że te projekty międzynarodowe znajdują tak chętne ucho, no i języki nie gdzie indziej, jak w Polsce. Myśli nowoczesnego Polaka Romana Dmowskiego. Jestem Polakiem nie dlatego tylko, że mówię po polsku, że inni mówiący tym samym językiem są mi duchowo bliżsi i bardziej dla mnie zrozumiali, że pewne moje osobiste sprawy łączą mnie bliżej z nimi niż z obcymi, ale także dlatego, że obok sfery życia osobistego, indywidualnego znam zbiorowe życie narodu, którego jestem cząstką, że obok swoich spraw i interesów Polski jako całości, interesy najważniejsze, dla których należy poświęcić to, czego dla osobistych spraw poświęcać nie wolno.
Uprzejmie prosimy bardzo się po lewej stronie, a ojców niepodległości zapraszamy przed pomnik. Na dźwiękach bębni Ojcowie Niepodległości w imieniu mieszkańców Zamościa, w imieniu uczestników marszu złożą wieniec przygotowany przez miasto Zamość. Jeśli są jeszcze, a widzę, że są, bo widzę pana wójta z wieńcem, pana posła, jeśli są jeszcze inne kwiaty, wiązanki, yy, widzę przedstawicieli yy, służb, Straży Miejskiej, innych organizacji patriotycznych, zapraszamy o ustawienie się za Ojcami Niepodległości. Młodzież. Zapraszamy młodzież z wiązanką o przekazanie tej wiązanki Ojcom Niepodległości.
Proszę Państwa, poproszę o dźwięk werbli. Tutaj ojcowie niepodległości, władze miasta złożą wieniec w imieniu mieszkańców miasta i zapraszam wszystkie pozostałe jednostki do złożenia wieńców przed pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego. Bardzo proszę o werble.
Szanowni Państwo, Zamojski Marsz Niepodległości dobiegł końca. My tradycyjnie zakończymy go odśpiewaniem pierwszej brygady raz jeszcze. Przypominam Państwu o tym, co zainicjowaliśmy rok temu. To jest radosne święto. Złóżmy sobie najlepsze życzenia wzajemnie naszym najbliższym. Życzmy zdrowia, szczęścia, wytrwałości ducha, wielu sukcesów i pokoju. A naszej ojczyźnie życzmy, by zawsze była wolna, niepodległa, silna i suwerenna. Życzę Państwu miłego świątecznego popołudnia i bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy pomogli w organizacji Marszu Niepodległości. Dziękuję księdzu Marcinowi, dziękuję młodzieży, opiekunom Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer pięć za bardzo wymierną pomoc podczas organizacji tego marszu. Dziękuję miastu Zamość, dziękuję Wojtkowi Suchowiczowi. Wszystkim Państwu pięknie dziękuję za obecność. Jest nas zdecydowanie więcej niż rok temu. Bardzo proszę o pieśń My Pierwsza Brygada. Dziękuję pięknie.
Na stos, na stos.